Cześć wszystkim. Było parę gierek w V R. Było jedno losowanie póki co. A dzisiaj będzie otwieranie kapsuł i pomoże mi dzisiaj Malina.
Cześć wszystkim.
Aby otworzymy sobie kapsuły z promocji naklejki legend i naklejki kandydatów po dwadzieścia sztuk każdego rodzaju. Razem czterdzieści. Może coś akurat fajnego wyleci, więc będzie. Byłoby miło. Chcesz pierwsza otworzyć, czy ja mam otworzyć?
Zacznij ty.
Dobra, otwieramy. Pierwsza. Pierwszy pojemnik. Pierwszy gold. Och, jakie fajne naklejeczki. No niestety. Jedna jest kaszana. Pierwsza. <clears throat> Najgorsze jest to, najgorsze jest to, o jak kurwa takie fajne przelecą. A wyleci...
A chyba nie przebiłam ciebie, taką samą wylosowałam, niebieską, co?
Chyba ta.
No.
Tylko że zależy jaki jest y, autograf, nie? Bo to też cena jest. Ale te akurat zwykłe niebieskie nie są jakieś drogie.
Mhm.
Kurwa. Dobra, dawaj. Uuu, jaka ładna naklejeczka przyleciała.
No na razie jakoś tak pechowo z tymi naklejkami.
Szkoda, że tylko przelatują. Może na zmianę będziemy otwierać, w sensie raz te i raz od końca.
No dobra.
Uuu, jest brokacik jakaś fajna.
Mhm.
Fioletowa pierwsza. One, te brokatowe nie są jakieś drogie. <clears throat> Ale fajnie wyglądają.
Aj.
Prawie starego wylosowałaś.
Salazar.
Salazar, Salazar, kurwa ten, Snape. Kurwa, takie fajne przelatują, co?
Mhm, mhm.
O Jezus Maria.
No.
Chociaż jedna złota, żeby wyleciała, to by się zwróciło. Albo holo jakieś fajne.
Nie, no ja mam gorsze jak ty.
Dobra, to czekaj, ja puszczę teraz sobie tą. Albo nie, tak będę nie po kolei.
Ło.
Ajajaj, ale ładna.
<coughs> No niestety drop z naklejek jest gorszy dużo od skrzynek. Tu żeby trafić coś fajnego, to jest dużo mniejszy procent.
Tak?
Mhm. Dropy z naklejek są, są gorsze. Yy, gorzej dostać drop jakiś dobry z naklejek niż ze skrzynki. Ale bo do naklejek nie potrzebujesz klucza, nie? Kurwa, dumał. Dumał i nie, wyd nie wydumał.
No tam. Inaczej myślałam, że powiesz.
<laughs> Ach, kurwa, co to jest? I'm. Jakiś uśmieszek. Na razie jest jeden zero dla mnie.
To mamy tylko jedną taką fajniejszą właśnie. Co to otworzyłeś? Oj, znowu przeleciała ta sama.
Kurwa, to jeszcze jakby jakieś kolorowe leciały, a to same siwe lecą te.
Mm. Siwe, żółte, czerwone. No i znowu.
No niestety, było blisko.
Mm.
To będzie szybki opening. Wow, czerwona przeleciała, ale niestety. Patrz.
O, ale taka jest.
Ach, ale tam obok była czerwona. dwa zero dla mnie.
No już jesteś dwa do przodu.
Wiesz, teoretycznie jak ty trafisz złotą naklejkę, to wygrywasz, nie? Brolan. Brolan. Ja tam walę tak o, po prostu. Też wiem, dlaczego te ceny naklejek złotych są takie wyjebane w kosmos. czterysta złotych byśmy zarobili, jakbyśmy trafili na jego najdroższą złotą z właśnie Line, Line, Line Vision.
Emilia?
Emilia Kwakwa. Kwak. <laughs> Kwak. Widziałeś?
Mm-mm.
No patrz. Emilia Kwak.
No.
<laughs> Oh yeah! W końcu coś dobrego. Teraz sprawdzimy, czekaj, ile to jest warte. Bo naklejki z domkiem potrafią yy, parę złotych kosztować. Ta kosztuje cztery złote niecałe. No dobra, załóżmy, że cztery czwóraka kosztuje, no to jest chyba na razie najdroższa. trzy zero.
Po prostu łapie mnie choroba i <laughs> moje siły witalne spadły.
Uuu, jaka ładna i to holo. O, będzie droższa chyba niż moja. Nie. Złoty pięćdziesiąt.
Jeździu.
Ale kurwa, coś tam jest, ty. Coś już tam siada.
Kurwa, taka fajna. Nie wiem czemu, ale te holo mi się fest podobają.
Co?
Jaka naklejka przeleciała, to nie pytaj. To parę złotych. No nic, nie wylosujemy na, na złotej naklejki. Musisz wchłonąć mi jeszcze dwadzieścia kapsuł.
Jeszcze mnie tutaj naciągnąć chcesz?
O, jest. FaZe Clan Rain. Zobaczymy, ile to kosztuje. Ciekawości. Uuu, malutko. Kurwa, nie rozumiem, te brokaty są tak fajne. Przecież na broni jak to ruszasz, to fajnie wygląda. A są takie tanie. Okej, ty kurwo, daj coś fajnego. Możesz otworzyć dwie pod rząd.
Co to za ten?
No bo ja wygrywam, jest, jest trzy jeden, tak? Bo ty masz jedną naklejkę jakąś fajną.
No dwie holo.
Dwie holo zdobyłaś?
No tak.
Nie, Reina zdobyłaś i holo, sorry.
O, no.
No to jest trzy dwa dla mnie.
Jakieś kapsuły oszukane jakieś.
No. Game'em w chuja wali. <clears throat> O! Zakery. Ale to jest zwykła naklejka Zakerego, więc nie będzie jakaś droga. To dwadzieścia. Zakery.
I nie ma szału dalej.
Ta czerwona przeleciała. Ja pierdolę, jakiś shit leci te. Już tych parów fajnych. Kurwa, nie mówię, że mamy to trzy lecieć.
Niech mi tylko kwiatka zrzucą znowu.
Bo te koty to są dziwne. Dawaj, Gaben! O Jezus, no kolejna złota. Just. Łada, nie?
Mhm. Dobrze, z kwiatkiem nie straciłam.
osiem kapsuł do końca. Przypuszczam, że jesteśmy na razie około dziesięć do piętnastu złotych na razie wyszło, wyszło nas w ten drop.
A kurwa, monesy, ja pierdolę te. Ale to brokat, co i tak nie byłby jakiś fest, fest drogi. Chyba z pięć brokatów przeleciało, kurwa, i trafiło na to, tak.
Dumał, czy nie dumał?
I kurwa, nie podumał. Kurwa, ten dumał leci i chuj. Kurwa. Wolałbym...
No, ale zawsze to brokat.
Żywo. Żywo po ile chodzi? Żywo nie umarł. dwadzieścia dziewięć groszy. O, jakiś buch. No i ostatnia.
No, dosłownie.
Najgorsze jest to, że przeleci ci w chuj fajnych naklejek, a na końcu te wszystkie dziesięć kurwa pod rząd będzie jakieś, e, jakieś tym gównem, nie?
No.
<clears throat> No nic. Także mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć naklejek, sześć, sześć naklejek fioletowych i reszta niebieskich na czterdzieści.
No słabo, słabo, ale co?
No najlepsza to chyba ten Henry. Hen one. O patrz.
No, ładna. I to chyba ja nawet wydropiłam.
Albo Henny, nie wiem jak to się czyta. No szkoda, szkoda. Nie zarobiliśmy, czterdzieści złotych poszło się jebać. Ale no nic, czasami tak bywa.
No, warto spróbować.
Nie, ale ta dąg ładna jest, fest. Patrz. Też fajnie świeci.
No, ładna.
Na jakiejś białej broni.
To jest jakby jakiś smok, nie?
Tak. Spirit. Dobra. Niestety nie wylosowaliśmy nic fajnego. Znaczy, nie takiego fajnego, jak bym chciał. Ale też nie jest najgorzej.
Co nie?
Mhm.
Dobra, my sobie już na tym skończymy, nie będziemy już otwierać więcej kapsuł, no bo to się nie opłaca, tak mi się wydaje. Mm, takim krótkim openingiem się z wami żegnamy i do zobaczenia w następnym jakimś odcinku, prę- najprędzej już z gry lub jakiegoś losowania skina. Także do zobaczenia i cześć!
Cześć.
Sztywno wyszło.